A, coś się dzieje. Cześć, siemanku. Gramy w gry. Co to będzie za gra? Zaraz się rozpocznie. Uwaga. Uwaga. O, gdzie jesteśmy? Co to jest? Uwaga. Co to się zaczyna? Och, co to może być za gra? Uwaga. A, Miki! O, jak nas przestraszyła! Okropna, straszna! Zarysem jednego ucha. Uwaga! Ona nie ma oczu. O, tutaj posiada. Co to za Miki? Skąd ona się tutaj wzięła? Och!
Chcesz grać drugą noc czy pierwsza? Dru drugo?
Pierwsza, pierwsza.
Może drugo.
No to drugo, ale krótko.
Albo pierwsza.
No to pierwsza.
Albo drugo.
Jezus Marcinek.
To wybier.
Pierwsza, albo drugo, może być drugą. Jest druga noc. Dwunasta godzina w nocy. Co jest grane? Co to może być? Och! Zaczyna się. Uwaga.
Chcesz mieć powiększone czy tak?
Tak. Tak. Uwaga. Gdzie to będzie? Gdzie się będzie rozgrywać akcja? Czy w opuszczonym domu, czy w opuszczonej pizzerii? Albo może w domku na kurzej nóżce? Jak to jest? Gdzie to jest? Uwaga! Zaraz, za chwilę zacznie się. Czekamy w napięciu. Jak to będzie? Co to będzie? Uwaga! Och! Jeszcze nie ma. Jeszcze się nie rozpoczęła. Uwaga! Czekamy i czekamy. I czas się dłuży i dłuży i dłuży. Dlaczego nie ma jeszcze? Co się stało?
Co to jest? Co to może być? Uwaga! Cisza, jak makiem zasiał. Co to jest? Jakaś cisza za długo ta trwa. Długo i długo. Och! Dzwoni telefon. Dwunasta w nocy. Jesteśmy na podglądzie.
Hello?
Jest druga noc.
Hey, it's me, Lisa.
Och!
I just wanted to pop in and say you're doing a great job over here watching those cameras.
Przemawia do nas głos z telefonu ze słuchawki.
I would have done it myself if the equipment shipped faster, but hey, I'm not the one who's controlling it.
Jesteśmy w opuszczonym domu. Och!
But anyway, though, how's it going?
Co tutaj będzie? Co będzie się znajdować?
Happen?
Co tu widzimy?
Aside from the suits that move.
Halo, ktoś, jakiś głos przemawia do nas.
I heard Jake never told you about Oswald, and he's lucky you're alive.
Och, tam widzimy głowę kaczora.
I mean, okay.
Och,
Well, anyway, though, Oswald wasn't unfinished costume.
może my jesteśmy w jakimś teatrze
That suit does. The only difference he has is that Oswald
albo opuszczonym cyrku. A! Wyskoczyła Miki, przestraszyła nas. Och, przestraszyliśmy. Teraz już leży. Śpi.
Bye bye, powiedz.
Zasnęła. Bye, bye.
I czego najbardziej się bołaś?
Czego się najbardziej bała ciebie? <laughs>